W centrum Kopenhagi mieści się Muzeum Bertla Thorvaldsena, jednego z najważniejszych rzeźbiarzy klasycyzmu i także kolekcjonera starożytności. A zatem zapraszam Państwa do środka, żeby zobaczyć zarówno jego klasycystyczne rzeźby, które często są inspirowane monetami, ale także jego kolekcję monet. A zatem zapraszam do środka.
Jesteśmy w Muzeum Thorvaldsena w Kopenhadze i możemy tutaj zobaczyć, jak niektóre motywy znane z rewersów monet wyobrażano sobie w pierwszej połowie XIX wieku w dobie dominującego klasycyzmu. Chociażby trzy gracje, czy też trzy charyty, które często pojawiają się w mennictwie Tracji w okresie Cesarstwa Rzymskiego. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo z Amorem i możemy przyjrzeć się wizji duńskiego rzeźbiarza w wszystkich wymiarach, nie tylko w płaskorzeźbie. Zwracam uwagę także na aranżację wnętrza nawiązującego do stylów pompejańskich. Oczywiście możemy także w płaskorzeźbie zobaczyć szerszy kontekst dla trzech gracji. Tutaj mamy też tańczące menady, mamy grającego Apollona. Widzimy pewien nawiązanie do szału, tak właściwego dla bakchicznych imprez, do Bakchusa, Dionizosa. Nawiązują maski teatralne, no i pośrodku właśnie trzy gracje w ujęciu znanym także z monet. Przejdźmy dalej, mamy salę Wenus. Wenus trzymająca jabłko to także monet znany chociażby z rzymskich monet imperialnych. Jazon to z kolei motyw na monetach mało obecny. No, podobnie jak Achilles i Pentezilea. Ale tutaj mamy Hebe, też motyw na monetach akurat mało obecny, ale powyżej w medalionie mamy przedstawienie Higiei i Asklepiosa. I to znów w mennictwie, zwłaszcza prowincjonalnym, ale także imperialnym od czasów Sewerów, motyw częsty, zwłaszcza ta forma medalionowa przywodzi na myśl monety.
Mars i Amor to motyw w mennictwie raczej nieznany, ale w kolejnej sali mamy przedstawienie Spes Elpis podtrzymującą szatę, a w prawej dłoni wyraźnie widać kwiat symbolizujący nadzieję na ponowny rozkwit. A zatem przypatrzmy się temu, jak Thorvaldsen wyobrażał sobie personifikację tak dobrze znaną przede wszystkim z monet. Nawet ta stylistyka właściwa dla Grecji V wieku sugeruje inspirację monetami Klaudiusza, jak się wydaje. Ale też adekwatne wnętrze ze stropami ala pompejańskimi. Wulkan czy też Hefajstos także pojawia się w mennictwie, chociaż rzadziej. Proszę zwrócić uwagę na jego charakterystyczne nakrycie głowy. Taką czapkę znajdziemy chociażby w rzymskim mennictwie okresu Republiki. A w mennictwie i hellenistycznym, i mennictwie rzymskim, imperialnym, zwłaszcza za Domicjana, ale także w mennictwie prowincjonalnym znajdziemy wiele przedstawień Ateny czy też Minerwy w egidzie. I tutaj też trudno nie zauważyć inspiracji monetarnej, zwłaszcza że mamy przycupniętą sowę przy nogach Ateny, Minerwy, co może przywodzić na myśl właśnie monety wspomnianego Domicjana. Jeszcze jeden wariant trzech gracji, trzech charyt, a który niekiedy także pojawia się na monetach. Grający Merkury to już motyw mniej monetarny, ale oczywiście charakterystyczne nakrycie głowy przywodzi na myśl chociażby wczesne brązy republikańskie.
Analogicznie kolejne przedstawienie Ateny, a także w Egidzie, także z sową i tutaj znajdziemy pewne analogie, ale Thorvaldsen to także rzeźby przedstawiające osoby współczesne mu w strojach Atlantika i takie mamy w kolejnej sali, ale nie ma to już związku z monetami, a zatem pożegnam się w tym momencie z Państwem. Na piętrze wzniesionego między 1839 a 1849 roku budynku Bindesbølla mamy także kolekcję starożytności samego Thorvaldsena. Widzimy tutaj ekspozycję w oryginalnych XIX-wiecznych szafkach. Oczywiście kolekcji towarzyszą katalogi zarówno architektury, jak i gemm czy monet. Spójrzmy, mamy tutaj gipsową kopię rzeźby egipskiej datowanej na XIII wiek przed naszą erą. To kolejny gips Amenofisa III, ale już mniejsze obiekty są oryginałami. Kolejne wnętrze, znów oryginalne szafy, znów kolekcjom towarzyszy obszerny zbiór książek poświęconych czy to wazom antycznym, czy szerzej sztuce, rzeźbie. Widzimy tutaj fontanę. Mamy też znów katalogi zbiorów egipskich, gemmy, o których wspomniałem. No i Mamy, rzecz jasna, Ekela, Doctrina Nummorum, jedno z najważniejszych dzieł numizmatycznych końca XVIII wieku, ale także kluczowe dzieło antyczne, czyli duże wydanie Pliniusza Starszego Historii Naturalnej. A z nowszej literatury numizmatycznej, wówczas oczywiście nowszej, mamy Mioneta, Description des Médailles. Rzecz jasna nie zabrakło i Vasariego, żywoty malarzy to jak najbardziej temat dla artystów XIX-wiecznych istotny. No i spójrzmy na te drobniejsze obiekty, a zatem figurki przedstawiające bóstwa charakterystyczne dla kultu domowego, elementy luster antycznych. Tutaj widzimy więcej, zwłaszcza etruskich lusterek, brązy, świecznik, przedmioty z kości, w tym słoniowej, pierścienie, fragmentarycznie zachowane duże gemmy, elementy ceramiki antycznej, w tym barwionego szkła i wreszcie ozdoby złote. Tutaj też ładne przykłady rzymskiego szkła. Kolekcja gemm Thorvaldsena jest znacznie większa. Mamy tutaj także ich odciski w gipsie typowe dla epoki. Przyjrzyjmy się bliżej.
W przypadku gemm oczywiście trudno odróżnić oryginały antyczne od produktów późniejszych. No, chociażby tutaj widzimy gemmę z wizerunkiem Ptolemeusza II i jego boskiej małżonki, wzorowaną ewidentnie na Mnajonie, na tak zwanej złotej oktodrachmie, czy tutaj wizerunek głowy brodatego Heraklesa również może być wzorowany na monecie i jest to raczej produkt późniejszy, niekoniecznie antyczny. Takie gemmy wykonywano już w wieku XV, tym bardziej XVI, a na początku wieku XIX mamy ich bardzo dużo. No i wreszcie wchodzimy do sali dekorowanej znów motywami właściwymi dla stylów pompejańskich, gdzie mamy kolekcję monet Thorvaldsena. I proszę zwrócić uwagę, jest to kolekcja absolutnie niebanalna. Mamy zarówno monety Grecji klasycznej, statery z Eginy i to ładny wybór od typów najstarszych, przy czym nie są one tutaj idealnie chronologicznie ułożone, ułożone są zgodnie z wiedzą XIX-wieczną. Widzimy archaiczne statery z Koryntu, mamy rzecz jasna zbiór tetradrachm ateńskich, ale także widzimy tutaj drachmy i obole. Tutaj znów Egina. Widać tylko bardzo ogólne określenia, takie jak Hellas, Hellada czy północna Grecja. No tutaj rozpoznajemy na przykład statery z Dyrrachium czy monety macedońskie. Mamy też Wielką Grecję, czy właściwie tutaj południową Italię, jak głosi nazwa. Ach, jeszcze spójrzmy na tazyjskie statery. Też ładny zbiór. Dużo, dużo obszaru Italii Południowej. Rozpoznajemy Krotonę, widzimy też monety w Gelii, widzimy, och, no tutaj absolutnie wspaniała tetradrachma z Naxos, mamy Leontinoi, mamy rzecz jasna znakomite przykłady mennictwa syrakuzańskiego na górze Messyna.
Tutaj dalej Selinunt z charakterystycznym liściem, o właśnie Gela. Mamy także rzadkie przykłady mennictwa z obszaru Cyrenejki. A widzimy tutaj Peloponez z bardzo ładnym wyborem. O, tutaj to znaczna część tej kolekcji monet korynckich i typu korynckiego bitych w dawnych koloniach. Tutaj widzimy znakomicie koppę jako oznaczenie mennicy. Ale także mamy niższe nominały z Koryntu, chociażby tutaj widzimy drachmy, nie tylko statery. Dalej okres hellenistyczny. Zwracają uwagę tetradrachmy ateńskie nowego stylu. Sporo brązów, mamy związek licyjski, mamy o, tutaj bardzo ładny przykład monety macedońskiej z czasów już protektoratu rzymskiego, czy później tetradrachmy kwestora Aisiliasa. Mamy także monety złote, statery Filipa II Macedońskiego, a także widać tutaj ciekawy suberat. Oczywiście są i jego tetradrachmy, są statery Aleksandra Wielkiego i znowu jego tetradrachmy i drachmy. Także mamy Lizymacha i emisje późniejsze, w tym złocie, Tazos wraz z celtyckim naśladownictwem. A dalej znowu dużo monet, tym razem z Tarentu, znów Italia Południowa. A nic dziwnego, Thorvaldsen dużo lat spędził w Italii. Tutaj widzimy także syrakuzańskie statery typu korynckiego. No ale mamy też Filistis, żonę Hierona II na jej tetradrachmie. I tutaj spójrzmy na monety rzymskie, począwszy od dużych brązów typu S Grave z Janusem, As, Semis, Triens, Quadrans, Sextans, Uncia. Dalej monety już z okresu denarowego, republikańskie.
Rozpoznajemy także tutaj widać denar właściwy dla Cezara. A tutaj mamy emisję z Eneaszem wynoszącym Anchizesa i Palladium, czy obok niego denary Brutusa i tutaj nieco ocieniony Marek Antoniusz. A dalej mamy Nerona, mamy Aureus Tyberiusza i tutaj reprezentacji głównie w brązach monet imperialnych, aż po późny antyk. Wyróżniają się tutaj solidy, czy to Honoriusza, czy tutaj już mamy okres bizantyjski, właściwie tutaj jeszcze wciąż V wiek. Widać Leona, widać Anastazjusza, dalej Justyna II, Herakliusza. Tak, ale to oczywiście nie wszystko. Wróćmy jeszcze do monet greckich, które przeważają, a wśród nich mamy także monety egipskie z czasów już rzymskich, prowincjonalne. Mamy monety iberyjskie, jak widać. Tutaj też ładnie reprezentowane monety prowincjonalne, przede wszystkim iberyjskie, ale później mamy także tutaj mennice, no takie jak chociażby Viminacjum w obszarze Bałkanów. I jeszcze wracamy do monet hellenistycznych. O, tutaj widzimy też wspaniałe przykłady mennictwa egipskiego, też między innymi z Kleopatrą VII, czy więcej Cyrenajki. W tym rzeczywiście też bardzo rzadka tetradrachma. No, ekspozycja nie jest najlepiej doświetlona, ale proszę zwrócić uwagę, że jesteśmy tutaj we wnętrzu, które zachowuje swój oryginalny XIX-wieczny charakter. Spójrzmy jeszcze raz na samo wnętrze, w którym znajdują się szafy numizmatyczne z ekspozycją monet Thorvaldsena. Mamy tutaj także gipsowy odlew głowy Niobe z Galerii Uffizi we Florencji. Mamy obrazy też włoskie z okresu późnego średniowiecza i tutaj także widzimy XVII-wieczny Wizerunek ukazujący czytającą dziewczynę Barberiego. Ale mamy także obraz przedstawiający dzieła samego Thorvaldsena z pomnikiem konnym księcia Józefa Poniatowskiego. A nie wspomniałem jeszcze o medalach. Ta ekspozycja nie jest duża i są to głównie medale upamiętniające słynne postaci, słynne osobistości, które powstawały w czasach współczesnym Thorvaldsenowi. Więc najstarsze są jeszcze XVIII-wieczne, natomiast dominuje tutaj właśnie początek wieku XIX. Przejdźmy dalej do kolekcji antycznych i zobaczymy tutaj zarówno głowy, maski, płaskorzeźby, czy właściwie odciski terakotowe, lampki oliwne. O, tutaj więcej terakotowych figurek, przykłady także ceramiki rzymskiej typu terra sigillata i marmurowe głównie głowy, popiersia, jeden mały sarkofag, fragmenty, które ze swoich wojaży włoskich Thorvaldsen przywiózł. Miejscowo tutaj są także kopie gipsowe. I ostatnia sala, a spójrzmy jeszcze na dekoracje nawiązujące wciąż do stylów pompejańskich na suficie. Sklepienia zdecydowanie nawiązują do Rzymu, są właściwe dla epoki klasycyzmu, której Thorvaldsen tworzył. A ostatnią salą jego kolekcji jest sala z ceramiką grecką od okresu archaicznego i naczyń typu korynckiego z charakterystycznym horror waku i potrzebą zapełnienia wszystkich miejsc, jak tutaj widzimy wokół owej syreny. Poprzez znakomite przykłady attyckiego malarstwa figurowego, chociażby tutaj piękny czarnofigurowy Dionizos.
Mamy też i duże amfory, wspaniałe kliksy z oczami apotropaicznymi. A tutaj przechodzimy już do okresu czerwono-figurowego, do późniejszych lat V wieku. Też bardzo ładna kolekcja kiliksów, ale także innych naczyń. A łącznie z efektownymi amforami. I to tyle, jeśli chodzi o Muzeum Thorvaldsena, najbardziej znanego rzeźbiarza duńskiego okresu, przynajmniej XIX wieku. Spójrzmy raz jeszcze na kilka monet, nad którymi być może zbyt szybko przebiegłem tutaj, jeśli chodzi o monety prowincjonalne. Też mamy kilka ciekawych typów. No, niestety jakość, odblaski słońca akurat z tej strony świeci, utrudniają nam to oglądanie. Ach, może na koniec jeszcze dekadrachmy syrakuzańskie. No, to jest rzeczywiście kolekcja, która ma aż 4 dekadrachmy. Musiała być jedną z ważnych kolekcji w XIX wieku. No i po dziś dzień robi kolosalne wrażenie. To tyle z Muzeum Thorvaldsena. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach cyklu Nummi Loquuntur.